23 października odbyła się 23. sesja Rady Powiatu w Policach. Sesja miała charakter zdalny, a transmisja była prowadzona online. Po otwarciu obrad przez przewodniczącego Rady Cezarego Arciszewskiego radni wysłuchali sprawozdania z pracy Zarządu Powiatu w Policach. Następnie starosta policki Andrzej Bednarek zabrał głos w sprawie upoważnienia gminy Police do zarządzania dwoma drogami powiatowymi, na których gmina będzie prowadzić inwestycje.
Ta uchwała i te upoważnienia w jednym i drugim przypadku mają związek z realizowanymi inwestycjami przez gminę Police. Pewnie słyszeliście Państwo, jednym z elementów całego przedsięwzięcia budowy SKM-ki to również i ten fakt związany z przebudową tej części Polic w obrębie ulicy Piłsudskiego przez gminę Police. I żeby tak się stało, żeby gmina mogła realizować to zadanie, musimy ją upoważnić w formie właśnie uchwały.
Tych wydatków, którą realizowaliśmy wspólnie z Szkołą wierząc, że dochody z budżetu powiatu
Następnie członek Zarządu Powiatu Beata Chmielewska przedstawiła radnym w formie prezentacji informację o stanie realizacji zadań oświatowych powiatu polickiego w roku szkolnym 2019-2020.
będą jak najniższe. Dziękuję bardzo. Zakończył się też eksperyment w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, taki eksperyment, który realizowany był od momentu połączenia placówki numer 1 z placówką numer 2.
Podczas 23. sesji Rady Powiatu w Policach podjęto m.in. uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za usunięcie pojazdu z drogi i jego parkowanie na parkingu strzeżonym oraz wysokości kosztów wydania dyspozycji usunięcia pojazdu w 2021 roku. Kolejna zmienia uchwałę w sprawie określenia zadań w zakresie rehabilitacji osób niepełnosprawnych przewidzianych do realizacji w 2020 roku oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na te zadania.